Witamy was, z tej strony Jazzzgod.
Riper,
To jest pierwszy filmik z kategorii recenzje, do tego jest robiony na prośbę jednego z zagrajmerów.
Dragon five Fly i stary, nie będziemy cię za bardzo tutaj cisnąć, te filmiki nie mają na celu w ogóle kogokolwiek obrażanie, jest to, jest to tylko konstruktywna ocena twojej pracy. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Więc ja może tak... O, może ja przerwę w tym momencie.
Zaczniemy tak od zakończenia, tak od dupy strony.
Witam was, ja jestem Dragon five Fly.
Właśnie też tak kiedyś robiłem, w Oblivionie szczególnie, że kończyłem nagrywać, zostawały trzy minuty filmiku i nie miałem co zrobić z tymi ostatnimi trzy minutami, to je wsadzałem gdzieś na sam, po, na sam początek nowej serii filmików.
Przepraszam za tą przerwę, co tu się pojawiła mi przez moment, gdyż miałem pewne problemy z nagrywaniem i chciałem, ogólnie chciałem zobaczyć, jak to się nagrywa i jak to mi wychodzi.
Stary, to źle wygląda, musisz zrobić tak, jak robi Riper w swoich filmikach.
Mm, otóż nie zobaczyłem, że te filmiki na początku, intro, znaczy intro nie włączałem, ale ten filmik, co jak
Dokładnie, jak już nagrasz jakąś ilość filmików, montujesz je razem, nieważne, że przekroczą limit, y, limit wysyła- czasu wysyłanego na YouTube'a, ale patrzysz, ile jest tego czasu, na przykład czterdzieści minut i dzielisz na na przykład po trzynaście, żeby ładnie to wyglądało.
pokazujący poprzednie wydarzenia z gry i obrazujący to, co się dzieje z, w noc, z dodatkiem Noc Kruka, jest nie,
A nie, że po piętnaście, a potem ostatni filmik będzie osiem. Lepiej to wygląda i lepiej to się ogląda w ogóle.
został nienagrany, tylko sam głos, więc was przepraszam za to, to nie moja wina.
A teraz właśnie robisz złą rzecz.
Mam nadzieję, że tak przecierpicie, już chyba nie będzie żadnych filmików, więc nie martwcie się.
Całą minutę przepraszasz swoich widzów za jakiś nieznany błąd. A już jeżeli go nie będzie, no to okej.
Więc zaczynamy.
Ale to jest twoje zagrajmy
Skończyliśmy na rozmowę z Kawalornem.
Jeśli już, przeproś przez pięć sekund i koniec.
i koniec, no dokładnie.
Dostaliśmy nóż na wielki, dob-, doskonała wręcz broń na
Zajmij się grą.
No i teraz dobrze robisz.
początek,
Mówisz o grze, mówisz o broni, jaka ci będzie na początku potrzebna, jaka będzie najlepsza na rozpoczęcie.
jak już zauważyłem. Tu mamy jeszcze zardzewiały topór, dzisiaj tylko lepsze, ale to, to jest lepsze.
I to jest dobra solucja, że tak powiem.
Znaczy nóż na wielki jest lepszy. Mamy miksturki od niego. I tu mamy zaklęcie.
Ale mówisz, mówisz trochę, trochę do siebie, musisz mówić bardziej do widzów.
Ogólnie to nie jest źle. Jeszcze tylko się
I twój głos brzmi, jakbyś miał katar, jak mówisz strasznie przez nos.
chapnę trochę H P życia.
M- spróbuj mówić trochę śmielej.
Poza tym radzimy ci nagrywać innym programem albo zakupić lepszy sprzęt w formie mikrofonu albo sprzętu komputerowego, ponieważ żeby cokolwiek usłyszeć, musieliśmy podgłosić głośniki na maksa.
I pójdę spróbować pogadać z bandytą, bo ile pamiętam, to yy, kiedyś gdzieś czytałem, że można tego bandytę można wygonić od razu, ostrzegając go przed Kawalornem.
Na, na, na maksa, naprawdę. A w grze prawie nic nie słychać.
Zobaczymy, jak to będzie.
Ciebie ledwo, a w grze to już praktycznie w ogóle. Nagrywaj frapsem, mikrofonem swój głos. A właśnie, tutaj mam taki, taki jeden, jak to powiedzieć,
Przybywam król.
Dygresję. Do, to...
dygresję taką małą. Jeżeli twój bohater mówi kwestie dialogowe, które wybierasz, to nie czytaj ich, bo to nie ma sensu. Tylko tyle w tym momencie.
Poza tym robisz straszny błąd, przyspieszasz w grze R P G kwestie dialogowe, które mogą być ważne co do głównego wątku na przykład.
I tutaj właśnie jedna sytuacja. Pogadałeś sobie z nim, on cię ma gdzieś odprowadzić, a ty w niego w kurwa mać kulą ognia w łeb. O co chodzi? Co się dzieje? Nic nie wyjaśniasz, nic nie mówisz.
Nie każdy, kto ogląda ten filmik, grał w Gothica dwa. Poza tym, kto... Jeśli ktoś grał w Gothica dwa, kto by oglądał ten filmik tak naprawdę?
Chyba że utknął i musisz mu pomóc przejść. Ale skąd ma wiedzieć, czy ma tak zrobić?
Dokładnie.
Bo nie wie, czy ty robisz jakąś... wygłupiasz się teraz.
Dokładnie, musisz wytłumaczyć.
Wiem, teraz trochę chamsko postąpiłem, ale nie tak chciałem poprowadzić ten dialog, więc teraz idziemy do Kawalorna.
Wygląda na to, że przez złą rozmowę zabiłeś niewinnego człowieka.
Straciłem dwie, dwa zwoje magii, ale to na, mam nadzieję się odbije w przyszłości.
A i właśnie, dlaczego nie zbierasz tych lag?
No a tu Kawalorn dalej się smaży, opala się.
Dlaczego wszystkiego nie zbierasz, co leży na ziemi? Przecież inwentarz jest bez dna w tej grze.
O, tam. Mam nadzieję, że wy nie będziecie zbyt narzekać na to, ale wiecie, ja bym nie nadążył z czytaniem tego wszystkiego, bo i nie pamiętam tych tekstów i zanim przeczytam, to trochę potrwa.
Jest proste rozwiązanie, nie czytaj tekstów bohatera.
O, patrzcie, jak się zaczyna. A czego on martwy leży?
Bo go zabiłeś, stary. Przecież to ten, co przed wejściem. Tak mi się wydaje przynajmniej.
A mnie dziwi, czego on leży martwy. A, bo to jest ten z początku chyba.
No dokładnie.
Znaczy ten, co nas tu prowadził. Chociaż ja go chyba na wejściu walnąłem.
O, nie wyłączyłeś komunikatora. Wszystkie gadu-gadu, wszystkie te tleny weź wyłącz, jeżeli chcesz się zabierać poważnie za nagrywanie.
No i tu mamy krótki łuk, kasa i łuk strzały.
Dokładnie, musisz się skupić stuprocentowo na grze, którą aktualnie nagrywasz, bo wszystko możesz cię rozproszyć i możesz gadać o nie wiadomo czym.
Przepraszam za ominięcie tych paru linijek tekstu, ale to sami widzieliście, że coś się
I znowu, znowu coś przepraszasz.
Lepiej tak naprawdę nie popełniać żadnych błędów, niż robić multum błędów, a potem przepraszać.
pokrzeczyło lekko. O, wiadomość, trójka złota. Co my w ogóle już mamy? Mm.
To było robić dubla już.
Miecz. Maczugę z kolcami. Łuk. Strzały. O, wiadomość, co to za wiadomość? Zatrzymujcie wszystkich, którzy przyjdą od strony góry. Jeśli ktoś przekroczy przełęcz, będzie to prawdopodobnie pewien starzec. Nie dajcie się zwieść, to niebezpieczny mag. Miejcie na niego oko.
I co, straciłeś weny? Zaschło ci w gardle?
Mhm, czyli to jest y, zlecenie na prawdopodobnie na nas, gdyż
Dlaczego nie, nie, nie przeczytałeś jej do końca?
Jak już zacząłeś czytać,
my powiedzieliśmy, że
No
dokładnie.
przyszliśmy z góry.
właśnie.
Że tak sobie powiem, to są jakieś żarty? Toż to nawet niepodobne do nas jest.
Ja śmiem powiedzieć, że to bardzo ładna rycina twarzy naszego bohatera.
Chociaż może. No nie zajrzę teraz. Co jeszcze mam?
Tak samo.
Y, dobra, tego nie będziemy otwierać, bo to jest prywatna korespondencja.
Bardzo fajny artwork.
Kultura nakazuje nie zaglądać do korespondencji prywatnej, więc nie będziemy zaglądać.
Kultura.
Oj tam, oj tam, oj tam, oj tam, oj tam.
Przepraszam.
Teraz idziemy na farmę Lobarta. Lobarta to jest farmer.
Nie.
Wspominałem już o nim, że od niego możemy kupić yy,
Ja myślałem, że astronauta.
Nie, to głupie wytyki, ale takich rzeczy...
lub ukraść, jak to woli, strój.
Zastanów, zastanów się czasem, co mówisz, bo idziemy na farmę i właściciel
Tam wilki kolejne. Się zabawimy w
Lobarta.
farmy jest farmerem.
snajpera.
<laughs> No, to chyba logiczne, prawda?
No patrzcie, strzały lecą w niego, a i tak nie... Oj, dobra, teraz nie poleciały. No patrzcie.
Zapomniałem ci powiedzieć, że wybrałeś sobie na pierwszy ogień naprawdę kiepską grę, która posiada strasznie dużo bugów, które
Patrzcie, jak dostanie. O, i o to chodziło. Ja, o właśnie, pięć punktów
To nie, nie, nie
przeszkadzają.
jeszcze nam zostało.
tyle kiepską, co trudną strasznie, bo nie dość, że ma dużo bugów, nie dość, że jest strasznie skomplikowana, to jest jeszcze strasznie długa.
Broń jednoręczną mamy trzynaście już, z czego trzy procent jest ze, ze sztyletu, znaczy z tego noża na wilki.
Dużo czasu spędzasz w inwentarzu, w, podczas handlu i dialogach, podczas których nic nie mówisz.
Nauczyliśmy się skradania, jeszcze jakbym pamiętał, jak to się skrada. O, już umiem skakać przynajmniej. <laughs>
O, no i nie umiałeś skakać na samym początku gry, a grałeś już tę grę?
To wyjdzie w praniu, jak się skrada. A więc co ja będę w meczu? Idziemy to far- na farmę. Może znajdziemy zaraz tego, tego.
Tu był przeskok.
Przepraszam, że tak robię, ale to przy okazji będzie mi się chciało wracać, bo to jest strasznie daleko.
A i znowu przepraszasz o rzecz, którą robisz dla pewnego celu.
Tam on stoi. Ten gość to jest Lobart.
Bo będzie potrzebne...
I wprowadzali ich.
O, zaraz, tutaj jest bardzo ważne. To jest jedna z ważniejszych rzeczy w ogóle.
A to jest książka beztreściowa, czyli że nic tam nie jest napisane, po prostu jest animacja, jak on czyta.
Tłumaczysz nam coś, co jest faktem, coś, co widzimy. No, nie wiem. Twierdzisz, że widzowie to głupki są jakieś?
Jakby w Polsce tak policja szybko działała jak tutaj. Ledwo powiedzieliśmy, już za kratami siedzi.
Co do poprzednich rzep, to jest coś strasznego.
To może ja zapiszę i zaraz wrócę.
Robisz jakiś cel i tłumaczysz, że musisz to zrobić i koniec. Nie musisz przepraszać. A teraz jeszcze sprawa, która mnie osobiście strasznie denerwuje.
A mnie to szczerze to wisi, naprawdę.
Ale mnie to denerwuje, to co powiedziałem wcześniej.
Witam was ponownie w Gothicu dwa Noc Kruka.
Właśnie, po, to jest zupełny bezsens, że w jednym filmiku, jednym odcinku, w połowie odcinka zaczynasz od początku nagrywać.
Mieliśmy... E,
W połowie wiesz, o co chodzi i nagle pyk, znowu się witasz i już nie wiesz, o co chodzi.
właściwie to nie pamiętam, co mieliśmy zrobić. Jarkendarze. On zwie się
Dlatego próbuj, tak jak ci powiedziałem, odmierzyć każdy ładny czas każdego odcinka, żeby wyglądało to ładnie, przejrzyście i dało to się oglądać.
Skończyła. Nie widzę nic więcej.
I zrób coś z dźwiękiem.
I dostaliśmy startowe dwie, dwieście
Naprawdę.
Polecam ci naprawdę program Fraps, nie wiem, może kup nowy mikrofon.
punktów doświadczenia. Dowiedzieliśmy się, co nas mniej więcej będzie czekać, czyli jakiś płachodron w Jarkendarze i Górnicza Dolina.
A jeżeli nawet trzeba, to nowy sprzęt. O, teraz mówisz o grze. Wszystko dobrze.
Swoją drogą pozdrawiam dwóch płachodronów, jednego z Minecrafta, drugiego z Team Ares i zapraszam was wszystkich na team ares kropka com.
Teraz robisz coś strasznego. W filmiku typu zagrajmy w, omawiasz grę, jakiś kontekst, możesz zażartować sobie na jakiś temat, ale po co polecasz kogokolwiek w ty- takim filmiku?
Adres jeszcze będzie w podpisie filmiku.
Przecież to nikogo nie obchodzi. Możesz polecić w filmiku typu informacyjnym albo coś w tym rodzaju. A tutaj się skup na grze.
I ten moment mi się podoba z twojej strony, że chcesz się dostać do magazynu i robisz własny innowacyjny sposób.
Tam dużo może nie będzie, ale na start to nawet jak za dużo będzie.
Użyłeś zaklęcia sen na strażnika i jesteś w środku, okej.
Jest jeszcze sposób, by przejść jakoś dachami, bo oglądałem filmiki, niestety ja tego nigdy nie próbowałem i nie wiem, jak to zrobić.
No i omówiłeś drugi sposób, bardzo dobrze.
Oglądałem na YouTubie filmiki i wiem, że można dostać się dachami.
Ale po co drugi raz o tym samym mówisz?
I z wyjściem to nie problem, gdyż możemy go po prostu ominąć. Jak widać, też można spróbować w sumie.
Teraz będzie, teraz się męczysz. Pokazy...
Z czymś, czego nie, tak naprawdę nie wiesz, nie umiesz, bo patrzyłeś, ale
Też można
Zaznaczyłeś, że nie umiesz tego
nie umiesz.
spróbować w sumie jako ten wejść,
zrobić. Ta gra jest naprawdę długa, a teraz po prostu tracisz czas na nagrywanie.
skoczyć,
Tra- tracisz miejsce na dysku, później będziesz narzekać, że musisz wycinać małe fragmenty gry.
albo jakoś tam z tamtego dachu skakali tutaj i wtedy dopiero przechodzili.
Znów będziesz musiał kończyć grę i montować z początkiem kolejnej serii filmików.
Niestety ja nie umiem tego robić, dlatego wykorzystuję ten mój sposób.
Po prostu to wygląda strasznie krzaczaście.
To my może byśmy przy okazji wyruszyli szukać tego posążku. Jeśli dobrze wiem, znaczy pamiętam, to będę wiedział, gdzie jest ta karczma. A więc idziemy.
Jak dla mnie zupełnie niepotrzebne zdanie, zupełnie bez sensu, coś oczywistego.
Przepraszam was.
A ty musiałeś, nie musiałeś naprawdę, tak naprawdę nic komentować. Wiem, że to jest twoje pierwsze zagrajmy, ale naprawdę, komentuj z głową, myśl o tym, co mówisz.
Pamiętam tego gościa. On nam pomoże w jednym zadaniu dla magów ognia, a, ale on ma tam jakieś problemy i poprosi nas, byśmy się tam chyba wstawili u magów, żeby on został w klasztorze, bo jemu coś tam grozi chyba. Nie wiem, zobaczymy. Mówiłem.
I tu zrobiłeś coś, co mnie trochę zdenerwowało. Po co opowiadasz no z dziesięć sekund o, o czymś, co się stanie za pięć? No jakie to ma, jaki to ma sens? W ogóle nie ma sensu. Tak, jak, tak jakbyś się chwalił czymś, co wiesz, bo,
Tracisz czas.
Jak tam nasza ta broń wygląda?
bo to wiesz, no.
I, po, i zaraz to pokazujesz.
Już nic nie stoi.
Wiesz, bez sens.
Ale fajnie. Fajnie migocze.
To to akurat w ogóle nie, bez sensu było, ale
To czy już możemy ten nóż na wielki sprzedać i idziemy na spoczynek.
Takie neutralne.
neutralne.
Chwasty im się zalęgły zamiast ziela. <laughs> Jaki korowód z tyłu.
I dobrze, walnąłeś żart, okej. Ludzie się śmieją.
<laughs> Jak się fajnie wychodzili.
Ale po co się tym podniecać dłuższy czas? No to nie ma sensu przecież.
Do spiżarni zajdziemy.
Teraz trochę sobie pożartujemy.
A tutaj, no właśnie, ale tak po koleżeńsku. Szukasz kiełbasy z barana. A zabierasz jabłko, mleko.
Ja nie wiem, czy to jest barania kiełbasa, dlatego pozbieram wszystko, co tu leży.
Tak, bo ostatnio słyszałem, że barania kiełbasa może mieć kształt ryby albo sera z dziurami.
A nuż może to żółte z dziurkami się okaże baranią kiełbasą. Albo ta buteleczka.
Albo w buteleczce ją trzymają. <laughs> Nie no, sorry, ale naprawdę.
Swoją drogą mogłem się nauczyć przy okazji otwierania zamku.
Nie wiemy, czy to był żart, czy mówiłeś poważnie, dlatego ominiemy to.
A widzicie, jak to człowiek nie pomyśli.
<laughs>
A u Torbena mogliśmy się tego nauczyć.
Oj, teraz... Teraz dobrze mówisz. Mówisz o grze, gdzie czegoś mogłeś się nauczyć, żeby ci teraz ułatwiło życie.
A teraz trzeba będzie wracać.
I tu dobrze wychwycisz. Byłeś w spiżarni, yy, nazbierałeś ryb, sera, mleka, jakichś tam eliksirów czy coś tam, co było, wina. I teraz zauważyłeś. Nie ma kwestii dialogowej z kiełbasą, prawda?
No on nie chce tej baraniej kiełbasy, albo my jej nie wzięliśmy.
To jest dobre wychwycenie. No tak.
A to. E, widzicie, niby pozbierałem, a ona w skrzynce leżała. Swoją drogą, kto trzyma y, kiełbasę w skrzyni, a nie w lodówce?
Tacy ludzie, którzy jeszcze nie mają lodówek, drogi panie.
No i gdzie on się nam ukrył?
Jeszcze z- zacząłeś teraz mówić tak, jakbyś był zmęczony, jakby przywiązali cię do tego krzesła i nagrywaj.
No tu jest.
To nie na tym polega, ty masz czerpać przyjemność z tego, że nagrywasz, a to, że będą inni czerpać radość z oglądania ciebie, no to to jest już efekt poboczny, prawda?
Dwunastu nowicjuszy jeszcze.
Bo głównym celem jest pomaganie przejścia w grze tym, którzy utknęli w pewnym etapie gry.
I tu głupio trochę robisz, ponieważ pokażesz wszystko, jak po kolei oddajesz kiełbasę. Ja bym normalnie w takim momencie po prostu pominął takie coś i znowu zaczął nagrywać na dwunastym nowicjuszu, kiedy już oddaję mu ostatniemu nowicjuszowi kiełbasę i koniec. A tak to ludzie przewijają.
Bo ta gra jest y, strasznie random i ci nowicjusze sobie chodzą gdzie chcą. Na pewno nie będą w tym samym miejscu u ciebie w grze, co w tym, co, co w tym samym miejscu ich... Nie wiem, jak to powiedzieć,
Widzicie, jak to nam sprawnie idzie?
Jak inni będą
a na pewno rozumiesz, o czym
Zaczynasz i
grać?
mówię.
Jak inni będą grać, to mogą znaleźć nowicjuszy w innym miejscu niż ty teraz znajdziesz.
rozdajemy wszystko.
Dokładnie, no. O tym mówię.
Kiełbasy to nie odmówi, a jak trzeba pomóc, to nie ma komu.
<laughs> To akurat ci się udało, ci powiem. Ale podsumowując...
Bardzo długa droga przed tobą, ponieważ musisz po pierwsze zrobić coś z dźwiękiem, nie wiem, kupić nowy mikrofon, lepszy sprzęt, lepszą kartę dźwiękową.
Ale sprzęt to już w ostateczności nowy.
Tak, no to, to akurat prawda, bo to są drogie sprawy, ale naprawdę musisz poprawić dźwięk, nawet rozdzielczość nie jest taka super zdumiewająca.
Popraw sposób mówienia do widzów, a nie do siebie. I jeżeli masz katar, to się wylecz. I spróbuj nie mówić przez nos, jeżeli mówisz przez nos, prawda?
Mów głośniej, tłumacz to, co robisz w grze, zajmuj się grą ogólnie.
Nie przepraszaj ciągle za to, co robisz i wyłącz komunikatory podczas nagrywania. I
No ale jako że to pie, twoje pierwsze zagrajmy, to bądźmy wyrozumiali.
to... No dokładnie, no jeszcze jak powiedział Riper, długa droga przed tobą i no rób tak, rób tak dalej, żeby się uczyć na błędach, prawda?
No to by było na tyle.
No, to mam nadzieję, że podobała wam się wszystkim recenzja Dragon five Flya. Do zobaczenia.